Witajcie kochani w kolejnym nagraniu z mojej szuflady. Piotr Witek się kłania. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na demonstrację bardzo prostej aplikacji edukacyjnej, która jest po prostu okresowym układem pierwiastków. Jak to wygląda? Już przełączamy się do aplikacji.
PT for the blind. Periodic Table for the blind.
Aplikacja, pierwsze co słyszycie, jest w języku angielskim. To jest oczywiście minus. Niestety wszelkie podpowiedzi także tutaj typu wiersz, typu kolumna również są w języku angielskim, czy że komórka jest pusta także, ale postaramy się jakoś sobie z tym poradzić. Aplikacja jest bardzo prosta, bo tak naprawdę jest tylko tabela wyświetlana na ekranie, która zawiera informację, skrót nazwy pierwiastka, jego nazwę i liczbę atomową. Zobaczmy, jak to działa.
27. Co. Cobalt. Atomic number 27. Row 4. Column 9.
Słyszymy CO, kobalt, liczba atomowa 27.
Przycisk. 20, 27. Co. Cobalt.
I zwróćcie uwagę, że ona ma też numer 27, więc łatwo zapamiętać, jaki ma numer.
Atomic number 27. Row 4. Column 9. Przycisk.
Gdy pójdziemy sobie w lewo,
26. F. Iron. Atomic number 26. Row 4. Column 8. Przycisk.
słyszymy tutaj po pierwsze, że jest to skrót Fe, doskonale nam znany, iron, czyli żelazo. Słyszymy, że ma liczbę atomową 26 i następnie słyszymy, który to wiersz i kolumna w okresowym układzie pierwiastków, czyli row i column,
2, 26. F. Iron. Atomic number 26. Row 4. Column 8.
czyli czwarty rząd i ósma kolumna.
Przycisk.
Na tej zasadzie możemy zapoznawać się z ułożeniem poszczególnych pierwiastków w układzie całym. No i może przykładowo przejdźmy sobie do pierwszego wodoru, który znajduje się na początku.
You are on empty cell in row 3, column 9, U, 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 2, 1, 3, 9, 9, 8, dużo, oksygen. Atomic number 8, row 9, 8, dużo, oksygen.
Tu mamy O oksygen, zobaczcie.
Atomic number 8, row 2, column 16, przycisk.
Liczba atomowa 2, wróć 8, rząd drugi, przepraszam, kolumna ósma. I teraz idziemy sobie w drugim wierszu.
7, 6, 5, You are on empty cell in row 2, 5, duże B, You are on empty cell in row 2, column 10.
Tu zwróćcie uwagę, you are in empty cell, jesteś w pustej komórce, więc tutaj nie ma żadnych pierwiastków znajdujących się w tym miejscu. Wiele osób niewidomych, które nie dotknęły, ani wcześniej nie widziały, bo nie miały takiej możliwości tablicy okresowej pierwiastków, nie rozumie, dlaczego tutaj są puste miejsca, dlatego taka aplikacja może im uświadomić, że po prostu są jeszcze wolne miejsca na tej tablicy i tutaj po prostu nie w każdym miejscu na tablicy znajdują się pierwiastki.
You are on empty cell in row 2, column 9. You are on empty, U R, U, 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 U are on empty, 4, B, berylium.
Kolumna dziewiąta, rząd drugi
3, 2, You are on empty cell in row 2, column 0, 2, H, helium. Atomic number 2, row 1, column 8, You are on empty cell, U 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 1 1 8 7 6 15 4 3 2 1 10 9 8 7 6 5 4 3 U R O M T C row 0 column 3
i słyszymy H, helium. ale to jest drugi rząd, a my idziemy do pierwszego. Mamy tutaj 18 pozycji, 18 kolumn. Niestety nie ma możliwości nawigowania w pionie. Nawigacja w pionie nie działa. Możemy chodzić tylko lewo, prawo albo w trybie eksploracji przesuwać palcem po ekranie.
2 U R O M T C row 0 1 U R O M T C row 0 column 1 2 U R O M T C row 0 column 2 3 5 7 8 9 1 2 3 4 6 7 8 1 1 U U R O M T C row 1 column 3 U R O U R U R O M T C row 1 column 2 1 duże H hydrogen Atomic number 1 row U 1 duże H hydrogen Atomic number 1 row 1 column 1 przycisk.
I tu mamy. A, bo tu mamy 0. Zerową kolumnę, czyli się zagalopowałem, jak się do Was mówiłem. Dobra. I tu mamy H, hydrogen, czyli wodór, i mamy jako pierwszy z liczbą atomową 1. To jest pierwszy pierwiastek w tabeli. Osoby, które nigdy nie widziały okresowego układu pierwiastków, mogą sobie zerknąć na tą aplikację, jest darmowa. Znajduje się link do niej w opisie nagrania. Zachęcam, jeśli ktoś nie miał możliwości nigdy zobaczenia, nigdy dotknięcia, ta aplikacja może dać mu wyobrażenie, jak skonstruowany jest układ pierwiastków. Zachęcam, bo jest to bardzo prosta, a zarazem ważna aplikacja edukacyjna. Oczywiście, gdybyście jeszcze nie zasubskrybowali kanału, to zróbcie to proszę, wtedy co 2 tygodnie otrzymacie informacje o nowościach z mojego kanału. A póki co bardzo Wam dziękuję za uwagę. Kłaniam się nisko i zapraszam do kolejnych vlogów z mojej szuflady. Piotr Witek.